Flakonik odnaleziony po trzech i pół tysiąca lat rozwiązał zagadkę śmierci faraona, a w zasadzie kobiety faraon. Wczoraj opowiadałam Wam o Hatszepsut, kobiecie, która pokonała konkurencję i objęła tron w starożytnym Egipcie. Rządziła przez dwadzieścia jeden lat i rozwinęła Egipt gospodarczo. Jednak w pewnym momencie zapiski na jej temat się urywają, a następca nawet próbował wymazać ją z kart historii, a w zasadzie ze ścian i płaskorzeźb. Do niedawna nie wiedziano, w jaki sposób faraon, faraonka zmarła. Podejrzewano morderstwo, tym bardziej, że była skonfliktowana ze swoim pasierbem, lub śmierć z przyczyn naturalnych. Odpowiedź na to pytanie przyszła dopiero na początku dwudziestego pierwszego wieku. W dwa tysiące dziewiątym roku znaleziono pewien flakonik podpisany jej imieniem. Początkowo myślano, że to perfumy, tym bardziej, że podobno Hatszepsut pięknie pachniała, co uznawano za dowód boskiego pochodzenia, a tym samym uzasadniano legalność objęcia przez nią tronu. Jednak okazało się, że w tej małej buteleczce jest lekarstwo. Lekarstwo, które paradoksalnie przywiodło ją do śmierci. Otóż Hatszepsut cierpiała na egzemę, czyli chorobę skóry. Aby złagodzić świąd czy też inne przykre objawy, używała specjalnego balsamu. Jednakże badania wykazały, że pełno w nim było substancji rakotwórczych. Stąd też poddawanie swojej skóry częstemu działaniu takich substancji w końcu spowodowało u niej rozwój choroby nowotworowej. Tym bardziej, że były to bardzo silne substancje, jak na przykład benzopiren. Ten sam składnik zawarty jest w dymie tytoniowym i przyczynia się do zachorowań na raka płuc.